Reklama. Sponsorem podcastu jest Impact dwadzieścia cztery, największy w tej części Europy kongres gospodarczo-technologiczny.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry. Witam Państwa Agnieszka Urazińska z Wysokich Obcasów w podcaście Wysokich Obcasów. I proszę Państwa, dlaczego tak nas wkurza chirurżka? Czy nauczycielka ma mniejszy prestiż niż nauczyciel? I czy my lubimy, żeby ktoś wytykał nam błędy? Te pytania będę miała okazję zadać mojej dzisiejszej gościni, a jest z nami ekspertka od słów Martyna F. Zachorska. Znana i to całkiem dobrze, bo jej profil śledzą tysiące followersów, jako pani od feminatywów, autorka książki Żeńska końcówka języka. Dzień dobry.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło gościć w waszym podcaście.
Ja się szalenie cieszę, że my się możemy słyszeć, że te pytania będę mogła zadać, ale zacznę od takiego. Czy myśli pani, że ludzie lubią, jak się ich poprawia, wytyka się im błędy albo wskazuje się im błędy?
Raczej nikt z nas tego nie lubi i też pewnie dlatego poprawianie jest tak popularne w naszym społeczeństwie. Dla wielu osób poprawianie obcych osób w internecie, w komentarzach stanowi swego rodzaju dowartościowanie. My lubimy poprawiać, ponieważ dzięki temu czujemy się lepsi, czujemy się wyżej, czujemy, że, że stoimy wyżej od naszego interlokutora, ponieważ wiemy, jak poprawnie coś zapisać albo powiedzieć. Co nie zmienia fa- faktu, że moim zdaniem poprawianie obcych osób w internecie albo w ogóle obcych osób, nie tylko w internecie, jest po prostu faux pas. Jeżeli nie jesteśmy z kimś w relacji nauczyciel-uczeń czy wykładowca-student i czy jeżeli nie, jest, jest, nie, nie jesteśmy z kimś w na tyle bliskiej relacji, że możemy komuś zwrócić uwagę na błąd i ta osoba się nie obrazi, no to po co? Po co zwracać obcej osobie uwagę na to, że zapisał coś z błędem ortograficznym, albo że popełnił błąd gramatyczny, albo że, że użył związku frazeologicznego w zły sposób. To jest po prostu niepotrzebne i nic nie wnosi do dyskusji.
No właśnie, no to jak w takim świecie, gdy ludzie nie lubią, żeby im mówić, co, co, co robią nie tak, jak, jak, jak powinni prawidłowo na przykład się wyrażać, jak wytłumaczyć fenomen językoznawczyni i w dodatku pani od feminatywów?
Myślę, że my bardzo lubimy słuchać o języku. Mamy bardzo wielu mm, przedstawicieli właśnie tego grona językoznawczego czy literaturoznawczego, mm, wielu profesorów popularnych, którzy są często zapraszani do mediów. My kochamy ich słuchać, są dla nas autorytetami i, i zawsze, zawsze mam wrażenie, chętnie włączymy opowieść o języku. Fenomen takich postaci jak profesor Bralczyk, profesor Miodek, czy ostatnio Kamila Kalińczak, czy Maciek Makselon pokazuje, że jest w nas głód słuchania o poprawnej polszczyźnie. Nawet jeżeli jesteśmy pierwsi do poprawiania innych, a może to, to sami chcemy się dokształcać, a może właśnie dlatego tak lubimy poprawiać innych, ponieważ my tak chętnie się dokształcamy, to na pewno jest jakoś ze sobą połączone. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że to poprawianie obcych osób może bardzo łatwo obrócić się przeciwko nam, ponieważ każdy z nas popełnia błędy. Nie ma takiej osoby na świecie, która nie popełnia błędów.
Pani też?
Oczywiście, oczywiście każdy z nas popełnia błędy, a są tacy ludzie, którzy mi, e, którzy tylko czekają na to, aż ja popełnię jakiś błąd. A wtedy czują satysfakcję z, z taką aż podwójną, e, powiedziałabym, ponieważ e, do, do tej satysfakcji, którą już każdy e, otrzymuje, do tego zastrzyku satysfakcji, który każdy otrzymuje z samego faktu e, wytknięcia drugiej osobie błędu i poczucia się lepszym, to jeszcze dochodzi do tego komponent taki, ja to lubię porównywać do tego, co działo się zawsze w bajce Scooby-Doo na końcu odcinka, że ten złoczyńca, opada mu maska, zostaje mu ściągnięta maska i się okazuje, że to jest ktoś zupełnie nieszkodliwy. I tak samo jest tutaj, taka osoba liczy na to, że opadnie maska filolożki i się okaże, że to żadna specjalistka, że to jakaś po prostu, że to jakiś przebieraniec jest tak naprawdę.
I na dodatek kobieta.
I na dodatek kobieta, no to przecież jest zawsze, zawsze najgorzej, <laughs> no bo, bo my wolimy słuchać mężczyzn.
No właśnie, no właśnie. Dlaczego wolimy słuchać mężczyzn?
Myślę, że to zależy od tematu, ale na pewno wciąż w naszym społeczeństwie panuje przekonanie, że męskość równa się kompetencja i profesjonalizm. Wierzymy wciąż w takie kobiecość to emocje, tak.
A kobiecość to emocje, rozedrganie, tak?
Mhm.
Płaczliwość, oczywiście, no i hormony.
Tak, tak, nadmierna emocjonalność to przede wszystkim. Bardzo często spotykam się z taką opinią, że na temat feminatywów najlepiej, żeby wypowiadali się mężczyźni, ponieważ oni nie mają interesu w mówieniu o feminatywach, rzekomo.
Bo? Okej.
A kobiety mają, mówiąc o feminatywach, wprowadzać na salony swoją agendę polityczną.
I w związku z tym, że są kobietami, miałyby rzekomo mieć emocjonalny związek z tematem, o którym mówią.
Okej.
Ale przecież
Czyli, czyli, czyli feminatywy na, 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 na użytek polityki wykorzystywane, tak?
tak, bo niestety te formy, ja mówię niestety, ponieważ absolutnie nad tym ubolewam, są od y, kilkunastu lat markerem przynależności politycznej i wiele osób podziela takie przekonanie, że jeżeli ktoś używa feminatywów, to jest zwolennikiem określonej siły politycznej. Jest, jest taki, taki pogląd bardzo powszechny, że jeżeli mówi się, jeżeli dana osoba mówi adwokatka, to głosuje na lewicę. A jeżeli mówi pani adwokat, to głosuje na Prawo i Sprawiedliwość. Rzeczywistość tak nie wygląda, ponieważ sprawa jest znacznie bardziej zniuansowana i gdyby rzeczywiście tak było, jak, jak ci ludzie twierdzą, to największymi lewakami w Polsce byłyby dzieci, ponieważ dzieci mają naturalny odruch tworzenia feminatywów. Można to bardzo łatwo zauważyć, rozmawiając z kilkulatkami, którzy, które natychmiast, tak, natychmiast nas poprawią.
Tak, próbują, próbują same, prawda? Mhm.
Poprawią, powiedzą, że są strażaczkami, że chciały być strażaczkami albo lekarkami, kimkolwiek tam sobie wymarzą. Dla nich naturalne jest to, że, że rzeczowniki nazyw- określające nazwy zawodów mają formy męskie i żeńskie, ponieważ są chłopcy i są dziewczynki.
No ale ja, ja pamiętam, pamiętam jak em, lata temu miałam problem z naukowczynią.
Mhm.
E, pisałam o bardzo, bardzo zdolnej dziewiętnastolatce utalentowanej i ona została w Wysokich Obcasach w tekście przedstawiona jako naukowczyni. Teraz, no minęło kilka lat, ale myślę sobie, Boże, jakie to oczywiste. Natomiast jeśli chodzi o chirurżkę, no to nadal y, ja, ja z tym problemu nie mam, ale pamiętam, że gdy usłyszałam pierwszy raz, no to, to no bardzo, bardzo mi to na przykład nie pasowało. Wiem, że ludzie się śmieją bardzo z tych chirurżek, z socjolożek, z psycholożek po prostu. Naprawdę to, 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 to no nie, nie wchodzi. Natomiast mam taką nadzieję, że za jakiś, nie wiem, no minie pokolenie i nie będzie najmniejszych problemów z, z feminatywami, pod warunkiem, że będziemy ich używać. Że dla dzieci to jest tak oczywiste. Takie, no, że nasze córki będą chirurżkami po prostu. O, tak sobie myślę.
Myślę, że tak. Myślę, że jest spora szansa na to. A propos tej chirurżki, to ja się nie dziwię, że pani miała początkowo problem z tym wyrazem, ponieważ zawiera on bardzo trudną zbitkę spółgłoskową. Niewiele jest takich wyrazów, które nastręczają tyle problemów, a przynajmniej właśnie tak się nam wydaje na pierwszy rzut oka, ponieważ Nasz język jest znany z tego, że nie należy do najłatwiejszych, jeśli chodzi o wymowę. I wiele osób wręcz szczyci się tym, że, że znają język polski. Są w sprzedaży takie koszulki z napisem mówię po polsku, a jaka jest twoja supermoc? Więc widzimy, że, że jesteśmy dumni z tego, że u nas w naszym języku to chrząszcz brzmi w trzcinie, że król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego i że stół z powyłamywanymi nogami.
Pięknie, bardzo mi się to podoba.
Nie wiem, czy dobrze powiedziałam. <laughs>
Blisko ideału, blisko.
Ale ja mam zawsze to usprawiedliwienie, że mam dwa języki ojczyste, więc,
A który, jaki jest drugi?
więc i że funkcjonuję też na co dzień w tym angielskim i polskim, będąc tłumaczką symultaniczną, to ma, mam prawo do błędów większe niż, <laughs> niż ktokolwiek inny.
Okej. O, przy tłumaczeniu symultanicznym to dopiero można język połamać, prawda? Tak sobie, tak sobie myślę.
Można, tak, można połamać. Tam w ogóle można się połamać. <laughs>
I zestresować.
Siedząc i zestresować, tak, to jest, mówi się tak, że to jest jeden z najtrudniejszych, najbardziej stresujących zawodów świata, porównywalny poziomem stresu z kontrolerem lotów na dużym lotnisku albo z neurochirurgiem.
Tak, tak myślę właśnie. Z kontrolerem lotów. Albo z neurochirurżką na przykład.
No tak, tak, chociaż ja dystansuję się od takich porównań, bo jednak kiedy ja się pomylę, to co najwyżej, najwyżej może dojść do gafy i do, do, do jakiegoś takiego faux pas dyplomatycznego, a jeżeli pomyli się neurochirurg, neurochirurżka albo kontrolerka lotów, no to zginą ludzie.
Mhm.
Więc jednak gafa dyplomatyczna, skandal dyplomatyczny, a śmierć człowieka to jest jednak troszeczkę niższy, mniejszy, o, mniejszy kaliber.
Tak, niższy ciężar. Ale przyszło mi coś do głowy, teraz sobie tak pomyślałam, że często właśnie, bo ludzie mają ochotę używać poprawnego języka, po, po, wielu ludzi, coraz więcej osób na szczęście taką, taką tutaj potrzebę w sobie odnajduje. Natomiast, i to jest oczywiste, nikt nie powie, nie chcę mówić poprawnie po polsku. Natomiast jeśli chodzi o feminatywy, to często one nie są utożsamiane z poprawnością, tylko z jakimś takim wymysłem. Pisząc teksty, miałam zwyczaj pytać, bo wiem, że czasem jest sprzeciw, pytać psycholożkę na przykład, czy życzy sobie pani być psycholożką czy psychologiem. Teraz już nie pytam. Po prostu psycholożka jest psycholożką, ale zdarza mi się, że psycholożka mówi nie, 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 ja, ja wolę, wolę, żeby pani napisała psycholog.
Mhm. Oczywiście. I zaraz do tego dojdziemy. Jeszcze odniosę się do tego, co pani powiedziała um, na temat tego, że coraz więcej osób chce uczyć się, jak poprawnie mówić, jak poprawnie pisać.
No i myślę, że badania pokazują, że jesteśmy dosyć pewni siebie, jeśli chodzi o nasze umiejętności językowe. Ostatnio Rada Języka Polskiego przedstawiła wyniki sondażu z okazji, przeprowadzonego z okazji Dnia Języka Ojczystego, który co roku obchodzony jest dwudziestego pierwszego lutego.
Mhm.
I tam zadano pytanie respondentom, jaką ocenę wystawiłbyś, wystawiłabyś sobie z języka polskiego. trzydzieści osiem procent powiedziało, że piątkę, trzydzieści dwa procent, że czwórkę, a dwadzieścia procent, że szóstkę, czyli że
Może to było o marzeniach, a nie o realnych y, możliwościach.
jaką ocenę wystawiłbyś, wystawiłabyś sobie z języka polskiego? Jesteśmy bardzo pewni siebie, jeśli chodzi o nasze umiejętności językowe, ponieważ tutaj trójkę tylko siedem procent zaznaczyło, a dwójkę i jedynkę to odpowiednio dwa i jeden procent.
A, a dwójka?
Więc uważamy, że mówimy, piszemy świetnie. Co najmniej dobrze, ponieważ czwórka, no to ocena dobra. Więc cieszy mnie to, że nie poprzestajemy na laurach i mimo tego, że tak wierzymy w siebie i w nasze umiejętności językowe, to nadal chcemy się dokształcać. A jeśli, mhm.
To, to super. No właśnie, a jeśli chodzi o drugą kwestię, czyli o to, o to wybieranie, o to, że, że psycholożka woli być y, z jakiegoś powodu psychologiem.
Jeśli chodzi o to wybieranie, to warto pamiętać, że mamy wybór i powinniśmy mieć wybór. Skoro...
A właśnie, czyli to nie jest tak, przepraszam, właśnie, czyli to nie jest tak, że teraz poprawnie oznacza z użyciem feminatywów?
E, mhm. Nie, nie. E, poprawnie.
No czyli co to są feminatywy?
Mhm.
Czy to jest y, dobry ton?
Feminatywy to jest jeden z wyznaczników żeńskości w polszczyźnie. Możemy żeńskość zaznaczyć właśnie w ten sposób, ale możemy też używać form pani adwokat, możemy też używać form męskich z, w odniesieniu do kobiet.
Pani fryzjer?
To też nie są błędy. Być może kiedyś zostaną określone jako błędy, ale na chwilę obecną mamy do wyboru formy męskie i formy żeńskie. I oba warianty są jak najbardziej poprawne, więc to, w jaki sposób chcemy się, chcemy być określane, należy do nas. Kiedy jesteśmy o to pytane oczywiście, tak? No bo nie mamy wpływu na to, jak o nas będą mówić. Musimy po prostu zaakceptować fakt, że zarówno pisanie na przykład o mnie, zarówno filolog, jak i filolożka jest poprawne. I nie ma co się na to zżymać i bardzo bym chciała, żebyśmy jako społeczeństwo nie hejtowali, mówiąc językiem takim tutaj um, kolokwialnym, internetowym, powiedziałabym, e, żebyśmy nie hejtowali drugiego człowieka za jego wybory językowe.
A hejtujemy?
A hejtujemy bardzo, bardzo hejtujemy, naprawdę.
A proszę o tym opowiedzieć. Proszę o tym opowiedzieć.
Najpierw może takie surowe dane. Czy kiedykolwiek pokłóciłeś się z kimś o kwestie językowe?
Mhm.
trzydzieści osiem procent Polaków i Polek odpowiada tak.
Okej.
Czyli, czyli jest to no, spora, spory odsetek.
mieszkańców naszego kraju. I chodzi tutaj o to, czy pokłóciliśmy się z kimś o kwestie językowe, czyli na przykład jak coś się poprawnie mówi lub pisze, czy używać nazw żeńskich, wulgaryzmów i czy pewne słowa są obraźliwe. Język grzeje mocno, to widać zawsze, kiedy użyjemy w tekście feminatywu, na przykład że zwłaszcza w nagłówku. Zawsze znajdzie się osoba, której jedyny komentarz będzie dotyczył nie treści artykułu, ale tego, że w nagłówku użyto feminatywu. Być może jest to troszeczkę mniej powszechne niż jeszcze dwa trzy lata temu, ale wciąż znajdują się osoby, które piszą psycholożka, to nie czytam. Psycholożka, świnia, lożka, psychoświnia, świnia psycholka.
Oj, oj, rozumiem, że to są cytaty.
A oczywiście, że to są cytaty, a ten cytat o świni i psycho, świni psycholce jest bardzo, bardzo powszechny.
O mój Boże.
Co i rusz odkopywany jest taki mem ze świnią i podpisem psycholożka. On za...
Jakich wysokich lotów dowcip.
Tak, jest taka też pani psycholog chrześcijańska, która bardzo aktywnie działa na Twitterze i ona też co jakiś czas ten żart, tak, ten żart i tutaj, tutaj robią dłoń palcami cudzysłów, gest cudzysłowu, żart co jakiś czas wrzuca.
Jejku. Wrzuca takiego mema? No nie wierzę. Naprawdę?
Ona bardzo mocno sprzeciwia się feminatywom i daje temu wyraz właśnie za pomocą, pomocą takich żartów, tak? Ja przy mojej działalności w sieci bardzo wiele razy byłam obrzucana wyzwiskami właśnie ze względu na to, że mówię o feminatywach. Bardzo często umniejsza się moim kompetencjom ze względu na to, że jestem panią od feminatywów. Wiem, że ta nazwa może odstręczać, może też zabierać mi kontrakty. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale no cóż, tak to się akurat u mnie z zarządzeniem losu zdarzyło, że, że zaczęłam badać właśnie żeńskie formy. Niestety zdarzają się, jeszcze, jeszcze, jeszcze dodam, że niestety zdarzają się takie osoby, w których feminatywy wzbudzają ogromną agresję i takie osoby piszą życzenia gwałtu, życzenia morderstwa, piszą y, o tym, że jestem taka i taka i siaka i naprawdę nikomu nie życzę otrzymywania takich wiadomości z takimi obelgami, chociaż wiem, że w porównaniu z innymi twórczyniami, które mówią o feminizmie, ja nie doświadczam praktycznie żadnego hejtu, bo to, co się dzieje u innych twórczyń, to przechodzi ludzkie pojęcie.
No właśnie, ale dlaczego? Dlaczego? Mhm. O Jezu.
W jaki sposób pewne grupy działają na rzecz tego, żeby zniszczyć daną twórczynię.
A zastanawiała się pani, skąd, skąd, no bo to, to nie jest niechęć, to jest jakaś, no nie wiem, jakaś nienawiść, jakieś szukanie wroga.
Mhm.
Skąd, skąd to się bierze? Dla, dlaczego tak ludzie reagują okrutnie?
To nie jest zwykły sprzeciw. To nie są osoby, które w sposób kulturalny wyrażają swoją niechęć do danych form, bo do tego oczywiście każdy z nas ma prawo. To są osoby, które święcie są przekonane o tym, że są na wojnie kulturowej i że oni są żołnierzami w tej wojnie, a my, czyli osoby, które mówią o feminatywach, o języku inkluzywnym, ale też szerzej feministki, osoby L G B T, osoby zajmujące się pomocą uchodźcom, imigrantom, czy reprezentanci partii lewicowych, to są osoby, które chcą zniszczyć naszą kulturę.
Mhm.
I przyjmując taką optykę, a kiedy wejdziemy w takie środowisko i jesteśmy bombardowani tego typu treściami przez algorytm, to ja się im nie dziwię, bo jeżeli jesteśmy na wojnie, no to wszystkie chwyty są dozwolone, prawda?
Mhm.
Także wyzywanie, życzenie gwałtu, czy taki stalking wręcz, bo to w niektórych przypadkach dochodzi do dramatycznych sytuacji. Tak.
Ale ja sobie tak myślę, w związku z tym, że ma pani głos i zapraszam do tego, żeby powiedziała pani to, co chciałaby pani powiedzieć osobom, które w ten sposób się zachowują, które są na tej, na tej wojnie.
Mhm. Mhm. Nie wiem, czy, czy jest sens mówić cokolwiek, dlatego że to są osoby zazwyczaj bardzo zaślepione nienawiścią. To są osoby, które nie chcą słuchać, bo z własnego doświadczenia wiem, że z tymi osobami nie warto w ogóle dyskutować, ponieważ to jest jak dyskutowanie ze ścianą. Najlepiej tym osobom po prostu nie odpisywać, dlatego że one są żądne atencji, one są żądne uwagi, one chcą, żebyśmy my odpisały, bo wtedy uważają, że oho, za przeproszeniem będzie wulgaryzm, dupa zapiekła. A jeżeli dupa zapiekła, to znaczy, że trafił w czuły punkt. Więc ma rację. Ja widziałam tyle takich, ja, ja też w takich, te, takie środowiska um, obserwuję w celach badawczych i ja um, te schematy myślowe znam. Ja widzę, w jaki sposób te osoby dyskutują i w jaki sposób ta dyskusja przebiega, kiedy ktoś chce z nimi rozmawiać. I to nie, nie działa, tak? To nie są osoby, z którymi można racjonalnie porozmawiać, kulturalnie porozmawiać.
Rozumiem, że skoro nie, nie warto z nimi dyskutować, bo to nic nie da, to co? Trzeba robić swoje, prawda?
Tak, tak, trzeba robić swoje i nie oglądać się na innych. To jest bardzo trudne, szczególnie kiedy Kiedy atakuje cię grupa osób. Ja mam takie doświadczenie udziału w dużym programie, który ma widownię głównie męską i takiego hejtu jak pod tamtym filmem nie doświadczyłam nigdy.
Mhm.
Nigdy wcześniej i nigdy później. Spodziewałam się, że będzie burza, ale nie aż taka. To, w jaki sposób wszystko, co zrobiłam, było analizowane, od mojego wyglądu, na moim głosie kończąc, przeraziło mnie. Naprawdę mnie przeraziło i nabrałam jeszcze większej, większego podziwu dla twórców i twórczyń, którzy, które działają w takich dużych mediach, które są zapraszane, które wychodzą poza bańkę i które się nie boją stawiać czoła osobom, które chcą je zdyskredytować i robią to w sposób haniebny.
Ale rozumiem, że pani od feminatywów pozostanie na stanowisku.
Myślę, że tak.
Nie ulęknie się.
Myślę, że tak.
<laughs> No to ja, ja, ja trzymam za słowo i chciałam na koniec zadać takie pytanie. Co pani od feminatywów uważa za, za swój e, największy sukces? Bo na pewno takie były.
Dla mnie sukcesem jest to, że mogę robić ciekawe rzeczy, brać udział w ciekawych wydarzeniach, spełniać swoje marzenia, o których spełnieniu nawet nie marzyłam, tak? Bo nigdy nie pomyślałabym, że, że wydam swoją książkę, że, że będę mogła poznać ludzi, których kojarzyłam tylko z mediów, których podziwiałam. To, że Michał Rusinek napisał mi blerba na książkę, to jest mój idol.
I on panią bardzo lubi i ceni.
Naprawdę?
Tak.
Och, ja kocham Michała Rusinka.
Tak, bo ja też.
E, mm.
<laughs> Tak, i rozmawiałam. Rozma- rozmawialiśmy o pani od feminatywów i był po prostu, jeśli mogę się wyrazić, pełen ochów i achów. Naprawdę. Także tak.
Ojejku, ale dobrze. Jeśli mogę mówić o sukcesie, to moim największym sukcesem jest to, że ja mogę funkcjonować w takich dwóch światach, że, że mogę jednego dnia dostać nominację Kobiety Roku i pójść na bankiet z celebrytami, a drugiego dnia, a, a, a tuż po tym bankiecie wsiąść w pociąg i e, wrócić do swojej rodziny, a trzeciego dnia e, pracować jako nauczycielka, spotykać się ze studentami, prowadzić takie zwyczajne, normalne życie. To jest moim sukcesem, myślę, że, że mogę być tu i tu jedną nogą tu, drugą nogą tu, e, wszędzie się czuję u siebie.
To ja bym tylko tak chciała podsumować, że bardzo się cieszę, że, że pani jest.
Jest mi bardzo miło.
Po takiej ym, opowieści to ja chcę tylko powiedzieć, że jestem tym bardziej pełna y, uznania dla tego, co pani robi. No i życzę pani y, siły, żeby mogła to pani robić dalej. I bardzo, bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym podcaście.
Bardzo dziękuję. Mhm.
A gościłam dziś Martynę Zachorską, czyli panią od feminatywów. Bardzo pani dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
A zapraszałam i rozmawiałam z panią od feminatywów, ja, czyli Agnieszka Urazińska. Bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia.
To był podcast Wysokich Obcasów.
Reklama. Sponsorem podcastu jest Impact dwadzieścia cztery, największy w tej części Europy kongres gospodarczo-technologiczny.